Cześć! Dziś mam dla Was recenzję książki Syn Neptuna Ricka Riordana, także serdecznie zapraszam. Syn Neptuna to drugi tom serii Olimpijscy Herosi Ricka Riordana. Tak jak mówiłam, dałam szansę tej serii i cieszę się, że ją przeczytałam, ponieważ w drugim tomie pojawia się już mój Percy Jackson, z czego jestem niesamowicie szczęśliwa i tą książkę czytało już mi się znacznie lepiej, ale od początku. Akcja książki rozpoczyna się, gdy, gdy Percy'ego Jacksona gonią dwie gorgony, które co chwila Percy zabija, a one w ciągu mi- pięciu minut potrafią się znowu odrodzić. Co jest bardzo niedobre i dziwne, ponieważ gdy jakiś heros zabijał potwory, to one potrafiły się tysiącami lat odradzać, a teraz w ciągu pięciu minut. No i podczas tych ucieczek Percy przez przypadek trafia do obozów Jupitera, gdzie na straży stoją właśnie Hazel i Frank, którzy pomagają Percy'emu dostać się do ich obozu. W trakcie tego szalonego biegu i ucieczki Percy'ego zaczepia jakaś staruszka, która każe mu wręcz, że ma ją zanieść do obozu właśnie Jupiterów, bo jeżeli tego nie zrobi, staną się bardzo złe rzeczy. No i daje mu wybór, że albo go weź, ją weźmie i zaniesie do obozu, albo ucieknie do morza i da radę i będzie sobie żył dobrze, szczęśliwie i bez problemów, ale nie odzyska pamięci, bo Percy też nic nie pamięta. Percy jednak wybiera tą pierwszą opcję i ratuje tą staruszkę, zabiera ją do obozu Jupiter, gdzie po przekroczeniu małej rzeki Tyber Percy traci moc Achillesa. Gdy trafia już do obozu, nagle ta staruszka przemienia się w Junonę, czyli, czyli rzymski odpowiednik Hery, który oznajmia, że Percy jest jednym z nich i muszą mu pomóc, bo dzieją się złe rzeczy. No i Percy trafia do obozu Jupiter, gdzie musi przejść najpierw takie inicjację albo sprawdzenie, czy w ogóle się nadaje do obozu. Gdy Percy opowiada, że wilczyca Lupa go wychowywała, trenowała i wypuściła, żeby dostał się do obozu Jupiter, wszyscy wiedzą, że Percy jest odpowiednim kandydatem do obozu Jupitera i trafienia do legionistów. Przydzielają go do piątej horty, gdzie zaraz ma się rozpocząć wielki atak na twierdzę, coś takiego. No i Percy trafia do takiego legionu, który ma najgorsze zdanie, jest zawsze najgorszy we wszystkim, nie poradzi sobie z niczym i ma najgorsze opinie. Jednak gdy Percy zaprzyjaźnia się z Hazel i Frankiem, postanawiają zmienić to i postanawiają zdobyć sztandary. O, walka na sztandar takie. Atakują i we trójkę, chociaż się znają dobre tam dwie trzy godziny, potrafią ze sobą współpracować, jakby działali ze sobą od lat. Percy jest naprawdę niesamowitym przywódcą, który potrafi ich poprowadzić do zwycięstwa. Frank jako wielka niezdara wiele zmienił w sobie i jego talenty i moce pomogły do zdobycia tego sztandara, tak jak i Hazel i jej znajomość podziemia. No i tak się przedstawiają te losy bohaterów, chociaż później pojawia się Mars, czyli Greckim bogiem to jest Ares, czyli bóg wojny, który zapowiada misję, na którą musi się udać przede wszystkim Frank, który musi być ich przywódcą, no i że obowiązkowo musi wziąć udział w tej misji jeszcze Percy Jackson. No i jedną osobę mogą sobie wybrać. No a Frank, że bardzo się przyjaźni z Hazel i to jest jedyna jego przyjaciółka, wybiera właśnie ją. I ta trójka musi wyruszyć na niebezpieczną misję uratowania jednego z bogów, który jest bardzo ważny i dzięki niemu mogą zwyciężyć wojnę. Bohaterowie tej powieści naprawdę są bardzo genialni. No Percy Jackson to chyba nie muszę wam opowiadać o nim, no bo to jest Persiak i wiadomo, że to jest już dobra postać, ale bardzo żałuję tego, że stracił pamięć i pamięta jedynie imię Annabeth i nawet nie wie, kto to jest. Dopiero później, bo sam prawie koniec książki przypomina sobie, że to była jego dziewczyna i że razem przeżyli tyle przygód. W ogóle nie pamięta swojego brata Tysona, Grovera, chociaż satyrowie mówią, że ma jakąś więź empatyczną z jakimś satyrem, a on nawet nie wie, o co chodzi i po prostu to mi tak go żal było. Biedny Persiak. No za to Hazel to jest córka Hadesa, czyli pana podziemia. Hazel skrywa jedną tajemnicę, której, o której nikomu nie mówi, bo boi się, że jeżeli ludzie się dowiedzą, to naprawdę ją znienawidzą i odeślą stamtąd, skąd pochodzi. Dopiero gdzieś w połowie książki bohaterowie dowiadują się tego, jednak ich reakcja jest w ogóle nieprawdopodobna. Ona się w ogóle takiej reakcji nie spodziewała. Frank za to jest uważany za rodzinną niezdarę, babcia uważa go za ślamazarę i w ogóle uważa go za najgłupszego z rodziny, chociaż to on jest dziedzicem i zamyka krąg. Jego matka zginęła w wojnie w Afganistanie, więc też wiecie, chłopak naprawdę nienawidzi wojny. Ale Frank dzięki temu, że Mark zaczął się nim opiekować i doradzać mu, stał się naprawdę fajnym wojownikiem. Zaczął walczyć, nie stał, przestał być ślamazarą i naprawdę starał się jak mógł spełnić przepowiednie i dopełnić swojego przeznaczenia. Także, tak jak mówiłam, akcji jest tu dużo, nie ma powielanych już sytuacji, które były w poprzednich tomach. Także wiecie, jeżeli zaczęliście już serię z Olimpijskimi Herosami i pierwszy tom wam się nie spodobał, sięgnijcie po drugi, bo naprawdę jest o niebo lepszy. Ja już mam trzeci tom na półce, chociaż też wypożyczam z biblioteki, ale mam i chcę już go przeczytać.